Rok temu mówiłem właśnie na, na swoim panelu tutaj na Forum Wizji Rozwoju, że naszą bolączką jest wdrażanie i współpraca. Wtedy mówiłem o grantach z Unii Europejskiej, które trochę zepsuły rynek uczelni, gdzie uczelnie nie były zainteresowane wprost rozwiązywaniem problemów firm, a wykorzystaniem środków z Unii Europejskiej, które przysługiwały. Jest trochę lepiej, realizujemy mniej projektów, ale skupiamy się na takich, których firma ma ewidentnie korzyści z ich wdrożenia, więc tutaj na pewno mamy jeszcze sporo do, do zrobienia, ale wydaje mi się, że w ciągu tego roku jest, jest postęp, w tym chociażby w przypadku, że uczelnie, instytuty widzą to, że muszą się otworzyć na współpracę z przemysłem, wysłuchać nas i współpracować z nami nie tylko pod kątem realizacji swoich własnych realizacji, ale też, żeby pomóc przedsiębiorcy. Skończyliśmy taki międzynarodowy program Desire w ramach funduszy europejskich, który został wpisany do, jako jeden z tysiąca nowoczesnych technologii, które mają przyszłość, więc to można zrobić i tam były też również jednostki badawcze z, z Polski, więc jest to możliwe, możemy realizować. Niezbędna jest otwartość, porozmawianie o temacie, podzieleniu ról, kto jest za co odpowiedzialny i wtedy według mnie są duże szanse na zrealizowanie i skomercjalizowanie.